Jestem.
Popierdolić.
Jestem.
Zaraz wam powiem...
Jestem i jest idealnie.
Zaraz wam powiem, ile tego wszystkiego będzie. Jeżeli coś w ogóle będzie. Ale powinno da radę wysypywać kukurydzę na ziemi i by było fajnie, a nie tam
I mi nie, nie wpuściło do netu tego. Nie załapało, nie wiem czemu.
podajniki. I jelenie by przychodziły.
Jakiś, jakiś bażant, ty, kurwa, tutaj lata.
A w głowie ci nie lata, Adam?
Odezwał się Odyniec na wale.
Ej, to poczekajcie na mnie, ej, ej, ej.
Ale pięknie bym mu pociągnął, kurwa. Znaczy jej, bo to kura.
Ale co, co, ty komu chcesz pociągnąć?
Odezwał bażant w całym miejscu.
Nie wolno strzelać.
Hugo, Hugo, ty strzelaj, to jest tej kuszy, tak?
Ej, weźcie, wybiegnijcie do, no, do mnie na razie, no kurde, czemu wy się skradacie?
No ja Adama już biegnę od tyłu.
Wybiegnijcie do drogi, wtedy na kucaka dopiero.
Już je...
Czekałem na ciebie, Rafał, kurwa, co mówię. Przyjdziesz i już nie będzie co pozbierać nam tylko.
Tak, tak. Uważaj, ja już z tyłu jestem, już za wami, od tyłu lecę.
Czekajcie. Mało dzików. Ja tu widzę pięć albo sześć, jeden na wale jeszcze.
Bażant, bażant leci na Adama.
O bażant, kurwa, ja do niego leję ze sztucera.
Patrz, wyląduje na ciebie.
Na Hugona, kurwa, Hugon, weź mu przypierdol. dwadzieścia pięć punktów, ładne, ale kurwa.
Bida. Bida z nędzą, pany.
Poczekaj, gonię go, gonię go, gonię go, gonię go. Dobra, nie ma co. Hugo, jesteś taki słaby strzelec, że no ja nie mogę.
Bida z nędzą.
Hugo, widzę, że ty, kurwa, jesteś bez ten. Hasan Killer, kurwa.
Ja pamiętam, jak w te dwa dni upolowałem ich dwieście siedemdziesiąt dziewięć, nie? <laughs> Wtedy na zawodach. Oj, to były ciężkie czasy.
Co, bażantów?
No. Wtedy.
No to ja, jak kaczki weszły, to w trzy dni upolowałem pięćset, kurwa, no to co?
No ja już do tysiaka zaraz dobiję, nie?
Jest... Jest siedem dzików i koza. Także wszystkie strzelamy.
A coś porządnego jest?
Nie no, co ty, na siedemdziesięciu, na siedemdziesięciu procent nie ma nic porządnego.
No, nie ma.
Jak ty wziąłeś dwunastą godzinę na dziki, no to co się dziwi, że dzików nie ma.
O, kurwa, dziki są, ty.
Dobra, dobra jest czternasta.
Czekaj na nie walczę.
Ja mam naj, naj, największe dziki, jak jest sto procent i dwa dni postoi, i wtedy.
Ale dobrze cię tnie.
Ale, o, i koza jeszcze tam, kurwa, jest.
Dwie kozy są. Teraz już. Ale jedna daleko.
Ale samice same, ty, Piotrek.
No, dwie kozy. Ty, o, jest jeszcze jeden dzik, okej, osiem.
Schodzi tam jeden z tego.
Adaś zobaczył kozę z nosa.
Kurwa, same samice.
No właśnie widzę.
Jest samiec, taki ale mały.
Dopiero schodzą dziki.
Jakoś ich teleportuje, ale...
Trzeba poczekać jeszcze, poczekajcie jeszcze chwilę.
No kurde, Adam, no. Wszyscy w jednym miejscu chlepiemy je?
Tak.
Ej. Niech one zajdą się tylko w ten.
Ja wiesz, nawet tą kozę mogę pociągnąć.
Ja tego bażanta chciałem.
Ty, co go tak przeteleportowało, tego dzika?
To strzelamy?
Zoba- zobaczcie na pingi, kurwa. Kto je ile ma.
No nie chce mi się, wiesz. Ale widzę, jak to skacze.
Czekaj, czekaj, bo tam samce idą, ej teraz. Już drugi schodzi, kurwa, czekajcie chwilę.
O, jeszcze, jeszcze dwa.
Jeszcze dwa są na górce, no.
O.
Czekamy na kabany?
Czekamy. To wiesz.
To weź odstaw broń doka, bo to tak wiesz.
Tobie nie spadło ten? Oprocentowania?
Nie, nie spadło mi.
Tylko wieprze.
Na, nawet w, w, urosło mi o jeden, nie?
A bo nie strzelałeś, dlatego.
No, strzeliłem do bulaka, psz, wiesz, zambony.
Słuchaj, ja mam, ja mam dziewięćdziesiąt pingu, y, Rafał, ty masz dwieście pięćdziesiąt, no i Hugo, nie, no.
Ile ma? Ile mam? dwieście pięćdziesiąt pingu?
dwieście pięćdziesiąt i Hugo też dwieście pięćdziesiąt.
Ładny ping mam, widzę. dwieście pięćdziesiąt.
Może na tą kozę uważajcie, nie? Żeby się nie spłoszyło, bo jak się spłoszy, to walimy do dzików.
Ale to już chyba wszystkie zeszły, bo ja już nic nie widzę tam na górce.
Tak, tak, no ale to są takie te, to, to mówcie, kto do czego strzela, także.
Ja biorę środek, nie? Biorę kozę i dziki.
No ja sobie te, tam jednego z tych dwóch samców to zeszły teraz.
To ja biorę kozę i tego odynka po prawo, nie?
O, jeszcze... Jeszcze...
Przy tym.
Czekajcie, jeszcze nie zeszły, jeszcze jedno dyniec idzie. Na górce ładny. Dosyć.
Eee, ładny tam też dziewięćset ma. Ten co mógł grzbiet widać. O kurwa, tysiąc osiemdziesiąt.
Jak coś, to walcie tą kozę z kuszy.
No to ja zaraz mogę ją ściągnąć.
Jeszcze czekamy na tego dyńca jednego, nie?
Ja mogę go mu pierdolnąć, bo ja go już mam, tak, nie?
No to... Też to go wal.
To strzelamy czy nie? Poczekaj, czekaj, ej.
No zaraz wyjdzie na pole.
Mówcie, bo ja teraz tą kozę mogę ściągnąć, spokojnie. Mogę pod nią podejść i ją, wiesz, po cichaczu, nie?
Szybciej, bo to idzie do, do was ropa.
Teraz jest schod. Właśnie widzę.
Tylko mówcie, jak będziecie, nie?
No to się łatwo strzela. Dla mnie najłatwiej się kozy strzela. Dobra, Adam, wal tego dzika.
Czekaj, czekaj chwilę, czekaj, bo ja teraz kurwa go nie widzę, nie?
Jesteście gotowi?
Ja wszystko widzę. No ja jestem ready.
Ja też.
Moment, moment.
Takie strzelę tego kabana.
Dobra, ja do tego ostatniego strzelam, ej.
Dobra. To ja odpuszczę kozę, walę tam w środek. No to trzy, dwa, jeden. Ty, ale te dziki przeskakują, nie?
No straszne lagi, kurwa.
Dobra, pan... Czekajcie, jeszcze uciekają tam.
Straszne lagi, chłopie, ja nie wiem, tamten do niego strzeliłem, on mi zniknął, kurwa.
Zobaczysz na filmiku, jaka jazda będzie, bo ja nagrywam każde polowanie, pamiętaj.
Dobra.
Zniosło go chyba skurwysyna, wiesz? Ja jednak mówię, że ten Blazer to ma kulę potężną, kurwa.
Padło sporo dzików. Nie biegajcie, nie biegajcie jeszcze, bo one będą teraz na sąsiednich polach chyba.
Ktoś tu atakuje kogoś, kurwa.
To jest!
Ty, Hugo!
Kogo tu zaatakowała?
Ło!
Gdzie ten dzik pobiegł?
Hugo, co jest?
O, Hugo zajebany, kurwa, przez dzika.
<laughs>
Hugo!
Gdzie ten dzik le... Gdzie ten dzik?
Czekaj, czekaj, bo Rafał, jak to zajebiście wygląda, jak on tak będzie leżał, nogi do góry jak dzika, ty.
Jaki zmasakrowany, ty.
Pa, o.
A gdzie on pobiegł?
Właśnie gdzie ten dzik pobiegł? Szybko. Zaraz go znajdziemy. Ja się zajmę.
Czekaj, wiesz.
Hugo, ja cię doszczelę, co może?
<laughs> Dostrzelisz go. Krew się polała.
Czekajcie, widzę go, widzę.
Kurwa.
Może on miał, wiesz, wściekliznę, to weź go tam, wiesz, załatw. Ale Hugo, jak to się stało? Powiedz mi.
No to samica to była pod, pod tym drzewem, co ja miałem ją strzelić.
Czekajcie, ja ją widzę, zaraz ją strzelę.
I ona się nie spłoszyła, jak już strzelali. Ja myślałem, że ona się spłoszyła, a ona stała tam leży.
Zaraz ją strzelę, czekajcie. Widzę ją.
Czekała na ciebie.
Ja ją widzę. W najlepszym wypadku upadnie zaraz. W najgorszym pójdzie dalej.
Ty, Adam, Adam, dzik tam stoi. Widzisz? Za belą słomy.
Dobra, jesteście... Ja strzelam dzika teraz.
Nie, nie widzę, ale kurwa, ja ci mówię, do mojego strzelę, to on zniknął ten gnojek.
A ten dzik stoi, wiesz, nie ucieka. Nie wiem, czy on zbugowany, czy to...
Może zbugowany jest, co?
Hugo!
Ty, on chyba zdechł, ty, nie, on leży martwy, dobra, tylko że on tak ryjem ułożony wygląda.
Mam nadzieję, że cię pomściłem, bo strzeliłem teraz dwa razy do niej.
I tak nic nie pomoże. Pytałem się, ktoś apteczkę mówi, żebyśmy jeszcze chłopa poratowali, a tak to wiesz.
Ile padło dzików?
Ja widzę trzy, cztery i jeszcze chyba piąty uciekł, nie? Ale zaraz zobaczę, jak dojdę.
Tam podostawały one dużo razy.
Ale chyba nie możesz ty mi dać apteczki.
Ty ten żyje tam, kurwa.
Mogę, mogę cię przecież podnieść apteczką, jeżeli mam.
Tak?
No? Nie wiedziałeś?
Nie, ja myślałem, że tylko jak ja mam apteczkę, to są
Do czego nam strzelałeś?
Co dostała?
No tam dzik się podnosił, kurwa, dobiłem go.
A to nie, ja chciałem być zaatakowany, no wiesz.
To... To, co dostała?
Dostała wyłopatkę i płuca, jak dobrze widziałem. Ale to sprawdzisz sobie na film.
Leży ten mój kaban tam, patrz.
No ten daleko tam.
No.
No to właśnie o tym mówiłem.
Ale on mi zniknął, ja do niego strzeliłem, on mi zniknął, kurwa.
Ale spokojnie, Adam, bo tu jeszcze, wiesz, cztery uciekły, nie?
Dobra, na co ona dostała?
Czy pięć.
No ja nie, ja tam chyba do, do, do trzech strzelałem, kurwa.
Nie biegaj, Adam, nie biegnij, Adam, nie biegnij.
Jelita dostała, okej, zaraz będzie leżeć.
Weź tego z prawej i tego dalej, a ja tu wyjdę na górkę, może coś jeszcze będzie.
Hugo, mówię ci, pomściłem cię. Ona zaraz upadnie.
Ten dostał w płuco. W prawe płuco dostał, nie?
Te wszystkie dziki wcześniej były.
No to gdzieś tam mój jeszcze, kurwa, ja tam strzelałem na, na skarpie do tego dużego, ej.
Ty, Adam, daj mi podejść, daj mi podejść, to misję sobie zrobię.
Dobra, to zbieraj, zbieraj. Tylko ja tam, kurwa, strzelałem na, na skarpie do tego dużego, nie?
O, ten dostał w wątrobo, jelita, kość biodrowa, o, obity cały.
Ale o, o, tylko od Huga, czy?
Nie, nie, wiesz co, nie pamiętam. Ja szybko wyłączam, włączam. Ale ładny, siedemset osiemdziesiąt sześć to już wiesz. Coś się zaczyna. Ten na pewno ten nie żyje, nie?
Nie, ja go dobiłem. No to...
A tu jeszcze jakieś ślady farby, nie? Na drodze.
No tak, bo ja tam też mówię, strzelałem tego, kurwa, największego, co szedł, no i,
User disconnected from your channel.
To weź...
i on mi zniknął w momencie strzału, wiesz?
Bierz tego z prawej, nie?
Na jeli...
Idź po tego z prawej.
To podnoś tego, Rafał, jak potrzebujesz na misję, no bo to też od,
Na jelita upadnie, nie?
Już skończyłem misję, już skończyłem.
samiec jest. Aha, aha.
Chłopy, na jelita upadnie ona.
Powinna upaść.
O. Się kręci.
Tu mam ślady spłoszonego.
Kiedyś na pewno padnie.
No podnoś go, ale spokojnie.
Bo ją teraz gonię cały czas na biegu to. To ja żem tak ładnie strzelał.
To, to się nie opłaca. Ona jak idzie, to wtedy najwięcej się krwawi.
Ty, ale patrz, ja go dobiłem, kurwa, i nawet mojego strzału nie ma, ty. Nie rozumiem.
No bo może... Jak, jak podejdziesz blisko niej, to wtedy ona się przekręca.
To przecież tak jak przedtem graliśmy z Walczakiem i Peresem, to...
Aha, jest, kurwa, Rafał, twój, twój strzał z dziewięćdziesięciu w ciało, później, kurwa, Piotrek strzelił w ciało, no i Hugo, kurwa, tam gdzieś w wątrobę pierdolno.
No i co dla mnie zaliczyło?
No i zaliczyło temu, yy, no, Piotrkowi chyba, nie?
Jakim cudem?
No nie wiem, no.
A to tak jak z tym... A, a co było z tymi tymi u mnie, dzikami?
Tak samo jak u Peresa, no. U ciebie wtedy.
No ja
Coś...
Tyle, że miał, miał Piotrek naj, najbliższą odległość, wiesz, najbliżej do niego strzelał, nie?
zajebałem dzika, a komuś tam...
Coś sypie się.
Dobra. Hugo, pomściłem cię.
No już mówisz, to któryś tam z las z kolei.
Hugo, zostałeś pomszczony oficjalnie. To była moja misja i wypełniłem ją.
A teraz pięćset emsów proszę.
<laughs>
To jest za odszkodowanie. P Z Dog S A.
Hugo, weź napisz do nich tam, do devsów, że witam, zaatakował mnie dzik na polowaniu, zginąłem. Yy, poproszę o odszkodowanie pięćset tens.
Ej, zobacz jak daleko... Adam, zobacz jak daleko pobiegł. W ogóle nie ma ich tu, nie?
No. Ja mówię, kurwa, strzeliłem, to one mi wszystkie poznikały, ja potem nie wiem, do czego strzelać, nie widziałem nic, kurwa, bo znikły, nie?
No jakby tutaj biegały. Wiedziały, komu zniknąć.
Ładne tu byki, cała chmara jeleni tutaj chodziła, wiecie? Tu przy tych budynkach. Patrzę.
Idę, idę w twoją stronę, to może coś jeszcze spotkam.
Ładne byki chodziły. Do dwustu czterdziestu kilo.
Chyba same byki, bo sto trzydzieści pięć, sto dziewięćdziesiąt.
A tu są ten, Adam, ślady dzika tego martwego. Znaczy nie martwego, tylko rannego.
Hugo, kurwa, my za tobą jesteśmy, to mogłeś poczekać, jak coś tam miałeś, ej.
No jedna samiczka na losu.
E, Hugo, Hugo będzie czekał.
Ale wystrzał tego blazera jest fajny.
Zanim by się podeszli, to by, to by spłoszyło.
No nie, ale to na to ja mogę sobie biec, na chuj mam, kurwa, się czaić.
Hmm.
Teraz jak chcecie, to możemy walić do tych dzików do upadłego. Tylko raz się trafi cztery, a raz...
Ja jakąś farbę tu mam, o, jelita, kurwa.
Raz piętnaście.
No mówiłem ci, Adam, że farba tam była.
No mam, to podniosłem, to będę szedł za ten trop.
Ja już jestem na łąkach.
Nie biegnij, Walczak, nie biegnij, nie biegnij, nie biegnij. Idź.
Dobra. Ja sobie teraz. Chyba na łące na tej nic nie ma.
Czekaj, ale...
I Rafał, chodź, chodź, coś, coś ci pokażę, zobacz, kurwa.
Zobacz, gdzie ja jestem.
Podniosłem, następny trop podniosłem, jest plama farby i mi, kurwa, y, sarnę wyświetla, kurwa, nie kumam.
No. Ostatnio są takie błędy, nie? Nie wiem dlaczego. Po ostatnim patchu coś się dzieje.
Czekaj, idę na... A, o, patrz, a na następnym znowu ten dzik jelita, a tak była, kurwa, sarna, ej.
Mam bażanta, widzę.
Nie kumam.
Czekaj, albo mi się coś pokazuje, albo tam coś stoi na górce.
Rafał, ten bażant jest mój.
Czekaj, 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 nie, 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 koza tam stoi.
Gdzie?
A widzisz, ja ją widzę, a ty nie.
No bo gdzie ona jest?
Koza?
Czekaj, czekaj, chyba dzik stoi.
Ty, czekaj, byk, łanie, łanie są, to jelenie tu będą, łanie są.
User left your channel.
Łanie są.
Tak mi się wydaje, że dzik stał.
Na górce to Hugo już tam jest, kurwa.
Kurde, wydawało mi się, że dzik stał.
Hugo, nie biegaj.
Teraz mi zniknął.
Ale uważaj, tu są, tu jest koza i łanie są tam na górce, więc powoli zejdź na dół.
Gdzie?
Ja jej tu wabię.
U Huga czy u mnie?
U mnie, u mnie, nie widzisz, gdzie ja idę? Zobacz, w którą stronę ja idę. Widziałem łanie i teraz kozę widzę, a tam musi być byczek.
No bo, no bo ja jestem na tej górce, Rafał.
No i właśnie ja idę do ciebie, nie widzisz? Zobacz, gdzie ja jestem.
Ja widzę, ale nie widzę łań, dlatego mu się pytam.
No bo one są tam wysoko, wysoko na górce są. Ale tam chyba byk będzie, wiesz, razem z nimi.
Bo ja widziałem tam tropy jeleni sto dziewięćdziesiąt, sto trzydzieści dziewięć, sto dziewięćdziesiąt kilo i sto osiemdziesiąt do dwustu trzydziestu pięciu kilo, więc może będzie byk jakiś ładny.
No, no, ja tą kozę ściągnę po cichu, bo ona będzie nam przeszkadzać, nie?
Ja mam ostatni nabój w lazerku.
A spokojnie, ja mam pełno amunicji, bo mam jeszcze, wiesz, dwa łuki i tak dalej.
Spoko.
Więc...
Daleko są ode mnie, zobacz.
Yy. Nie, dart bardzo daleko. Od ciebie daleko, w ogóle on chyba poszł w innym kierunku. Tylko tam...
To ja sobie strzelę teraz tego bażanta. Ej, to ja zawabię je, kurde, ja mam wabić, człowieku.
Ty, mam tego dzika, kurwa, czyja to, kurwa, jest godzina?
Podnieś, podnieś, Adam.
No już teraz go będę podnosił.
Ja mam wabik, kurde, teraz to będą szły na nas. Chłopie. A widzę kozę, widzę kozę, widzę kozę.
Ale ja, ja już wabiłem je przy...
A wiecie, z ilu metrów ustrzeliłem bażanta?
Zilu.
Z sześćdziesięciu.
No, widzę łanie, ej, biegną na dół. Bie... Łanie schodzą.
Ja widzę kozę.
Łanie schodzą na dół.
Ty Rafał, to twój jakiś kurwa Odyńczyk taki.
W ogóle skąd on tam się wziął?
Nie wiem, no ja to, to jest ten co na tej, na tej jelita, to ja za nim szłem, nie?
User joined your channel.
Ja nie wiem, czy nie jest ten, którego tak z daleka strzelałem. Ty, biegają łanie. Na
Możliwe, możliwe, dwieście
Gdzie one?
ciebie, Walczek.
trzy metry, no.
Do mnie idą?
Tak, tak, mniej więcej.
dwieście trzy metry, Rafał, do niego napierdalałeś.
Biegną pod kątem tam, gdzie wiesz, tam gdzie schodziłeś, trochę wyżej na ciebie. No, jak zajdziesz do mnie, to będzie...
Dobra, idę, idę teraz do ciebie, idę na pole, one zaraz wyjdą. Uważaj na tą kozę, żeby jej nie spłoszyć tylko.
To ja tu... Wiem, wiem. Ja ją podwabię i z kuszy spróbuję ściągnąć.
Ty znowu mnie chciała przejechać. No ja nie wiem, mam dzisiaj pecha.
Kochają cię.
Witam panów.
No, cześć, cześć.
Witam.
O, siema Odo.
Dobry wieczór.
Też dobra.
Dobry wieczór.
Jaka kultura, kurwa.
No, cześć, mała. Mały.
Co się stało?
Ej, widzę, widzę łanie, widzę łanie.
Porwał
Nie, dzik rozjechał Huga, no i Hugo ma ranę na nodze. dwanaście szwów.
Kośnik. To.
Rafał, widzę łanie, ona jest blisko mnie już, wiesz? W tych drzewach.
Ale to poczekaj, bo tam wyżej biegają jeszcze, nie?
Spoko, spoko, ja tylko teraz odejdę.
Ale ja tego byka nie widzę, na pewno byk będzie.
Na pewno, tak. Jeżeli to jest ta sama chmara, to będą dwa byki. Czekaj, widzę, widzę następnego jelenia. Łania. Dwie łanie widzę na razie.
No ja też widzę dwie łanie.
Druga z tyłu jest bardziej. Przy tym to...
Jedna i druga przynajmniej gdzieś mi tu przebiegła, wiesz? Bażanta widzę.
Ona jest już, ona jest naprzeciwko mnie jedna. Już zaraz wyjdzie na czyste pole.
To spokojnie, to dobra, idę cię z kuszą, czekaj.
Czekaj, bo ja idę też tam do was, poczekaj z tymi łaniami tam.
Adam, tylko nie biegnij.
O, ja idę pomalutku, wam pomogę.
A, a ta koza gdzie poszła?
Pomogę.
Koza w ogóle na mnie nie chce iść, ona jest z tyłu, zobacz, widzisz tam?
Dzik z tyłu, za tobą, dzik! Biegnie.
Ty, czemu on na mnie biegnie?
Walić go? Rafał. No i git. Już nie ma co kozy.
Ty, ja myślałem, że on chce...
Znaczy...
Skąd ona się tam wzięła w ogóle?
No, Adam ją przestraszył.
Ty, ja myślałem, że ona na mnie biegnie, jak tak patrzyłem, że ona skręciła w moją stronę, nie?
Ja ją tak ten prowadzę, prowadzę, pytam się. Nagle chtrz.
Kurwa, ale Odyniec, ja pierdolę.
Ja ją, ja ją spóźniłem mocno. Jeżeli trafiłem ją w ogóle, to ona jest spóźniona na pewno.
Trafiłeś ją, ale ja trafiłem ją w nogę chyba, jak dobrze widziałem.
Ja ją trafiłem... Ty ją na początku nie... Czekaj. Nie trafiłem jej, wiesz?
To co, dwa, dwa razy ja trafiłem?
Tak, teraz jej nie trafiłem, ale wcześniej ją trafiłem na ciało. Ze stu sześćdziesięciu trzech metrów. A ty ją trafiłeś w prawe płuco, lewe i prawe przednia noga.
To co, kończymy?
Ja ją...
Jeszcze raz restart?
No ja mogę, ale będzie teraz dwadzieścia pięć procent, nie wiem, zależy jak się trafi, nie? Sesja.
Ale znaczy, gdzie idziemy teraz? Do kogo? Hugo, miśki?
To ja mogę zrobić, no.
Miśki czy te? Miśki, nie?
No co chcecie?
Na miśki chodź. Trzeba miśki zrobić.
Hugo jest od chuja niedźwiedzi, nie?
No,
Dobra.
No.
dobra. To widzimy się na misję zaraz. Kolejne szybkie piętnaście minut.